Słyszeliście kiedyś o błędzie w The Sims dwa, który może się przenosić od jednego gracza do drugiego? Jest nim Super Duper Hug Bug. Co to jest Super Duper Hug Bug? Poza tym, że ma całkiem zabawną nazwę, to jest to upierdliwy błąd. Jest to automatyczna interakcja, na którą gracz nie ma wpływu. Objawia się ciągłym przytulaniem, yy, niezależnie od wysokości relacji. To znaczy, że gdy simowie mają dodatnią interakcję, to będą się non-stop przytulać, a gdy mają ujemną, to będą to tylko próby. Niemniej jednak jest to wysoce uciążliwy problem, bo nie da się tego przytulania anulować. Błąd powstał prawdopodobnie w wyniku źle napisanego moda lub haka do gry, który dodaje jedną lub więcej interakcji. Gdy usunie się takiego moda z gry samodzielnie lub przestanie on działać automatycznie, gra domyślnie używa Super Duper Hug w miejsce utraconej interakcji. Nie jest to bug, który powoduje korupcję lub zepsucie otoczenia, ale jest bardzo upierdliwy i szybko rozprzestrzeniający się. Jak można się zarazić takim błędem? Błąd jest niewidocznie połączony z jakąkolwiek parcelą, którą gracz z zainfekowaną grą otwiera. Nawet jeśli gracz próbuje użyć narzędzi do gry, takich jak SimPE lub Clean Installer, aby zdezynfekować parcelę. Oznacza to, że nawet jeśli gracz ponownie zainstaluje The Sims dwa, wszystkie działki, do których miał dostęp, gdy błąd był aktywny, nadal będą zainfekowane i przeniosą infekcję z powrotem do instalacji gry. Ta infekcja może również rozprzestrzeniać się poprzez pobieranie parceli, które ktoś udostępnia, nawet jeśli podjęto środki ostrożności, aby wyczyścić parcelę przed instalacją. Twórcy customowych parceli często odradzają dzielenie się parcelami, jeśli napotkali błąd w swojej instalacji, ponieważ mogą nieświadomie zainfekować innych graczy. Można natrafić też na udostępniane parcele, które mają adnotację, że gracz ma zainfekowaną grę. Tak jak widoczny przykład z Mod The Sims. Co można zrobić, żeby nie zainfekować gry? Przede wszystkim trzeba dokładnie czytać opisy ściąganych parcel. Jeśli będzie ona zainfekowana, to wiadomo, ściągasz na własne ryzyko, ale daj znać później innym graczom, że masz super duper hug bug. Stworzono też kilka modyfikacji do gry, które eliminują lub kontrolują negatywne zachowanie tego błędu. Najbardziej znaną i polecaną jest mod Boiling Oil No Sim Loaded. Z tego co zrozumiałam, to jeśli włożysz moda Boiling Oil No Sim Loaded przed zainfekowaniem gry przez buga, to w momencie infekcji on go ujarzmi i nie będzie on widoczny podczas gry, co nie znaczy, że on znika.
Super Duper Hack Test od Chrisa Hatcha też może być pomocny. Jeśli posiadasz już zainfekowaną grę, a o tym nie wiesz, to on powinien to zweryfikować. Z tego co wiadomo, to Super Duper Hug Bug Test pokazuje powiadomienie tylko wtedy, gdy parcela jest zainfekowana. Jeżeli nie ma żadnego powiadomienia, jak u mnie, znaczy to, że infekcji przez błąd nie ma. Czy można udostępniać parcelę innym graczom, jeśli ma się zainfekowaną grę? Nie jestem do końca pewna. Najlepiej sprawdzić swoją grę i jeśli jest zainfekowana, informować o tym, udostępniając parcelę. Jest też Lot Cleaner od Chrisa Hatcha, twórcy testu na Super Duper Hug Bug, który w jakiś sposób czyści parcelę z buga, ale czy jest nadal wspierany przez twórcę, tego nie wiadomo. I na koniec dodatkowa informacja o Boiling Oil No Sim Loaded. Na stronie twórcy można czytać o wpływie moda na narodziny w grze. Są tam instrukcje, w jaki sposób posługiwać się narodzinami. Z tego co zrozumiałam, to gdy chce się mieć wpływ na babyka, wychodząc z parceli, to trzeba zapisać grę natychmiast, gdy simka daje nam znać o ciąży, a nie gdy dostajemy powiadomienie. Dzięki temu No Sim Loaded będzie miało dostatecznie dużo czasu na działanie i nie wpłynie negatywnie. Jeśli się w czymś mylę, to poprawcie mnie w komentarzach. Najwyżej nagram kolejny film ze sprostowaniem lub dodatkowymi informacjami. W opisie dodaję wszystkie źródła, jakimi się podpierałam, robiąc ten film, oraz wszystkie przydatne linki. Chciałabym jeszcze podziękować mojej moderatorce i jednocześnie widzce Agnieszce z Brzozowego Gaju, dzięki której dowiedziałam się na temat tego błędu i mogłam się podzielić z Wami informacjami, które razem zebrałyśmy. I would also like to thank Jules Can't Build very much for the additional information provided in the emails. I tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli chcecie wspierać kanał, to zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Wpadnijcie na inne moje social media, na grupę na Facebooku, na Discorda. Wszystkie linki są w opisie i do następnego razu. Pa, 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 pa.